Mike Tyson do face to face podszedł w skarpetkach, a Jake Paul podszedł w swoich adikach i nacisnął Mike'a Tysona na palec, co bardzo szybko zdenerwowało Żelaznego i uderzył Jake'a Paula, a walka wieczoru planowana jest około godziny piątej.
Like thirty or twenty percent Polish. Dad, fifty-five percent Polish.
Teraz jak mamy się dziwić, że gość jest tak pomysłowy, że od kilkunastu lat robi szum na, w całym internecie? No, polska kreatywność. It's getting serious, ladies and gentlemen. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Nadszedł piątek, piątek, który rozpoczyna naprawdę emocjonujący weekend sportów walki w Polsce i na świecie, ale zanim przejdziemy do tego, co będzie się działo w sobotę, w niedzielę, to zaczniemy od tego, co już w najbliższą noc, czyli z piątku na sobotę w Arlington w Teksasie. Mike Tyson po dziewiętnastu latach emerytury wraca, by zmierzyć się z dwudziestosiedmioletnim Jake'em Paulem. Mike pięćdziesiąt osiem lat, dwadzieścia siedem Jake Paul. Oficjalnie sankcjonowana walka, wpisywana do rekordów. Jake Paul kontra Mike Tyson to już oficjalnie w tę noc z piątku na sobotę czasu polskiego. Pytacie w wielu komentarzach na moim YouTube, na moim TikToku, o której dokładnie można się spodziewać walki wieczoru. Tak więc karta główna, w której są cztery pojedynki, rozpoczyna się o drugiej czasu polskiego, o drugiej w nocy z piątku na sobotę, piętnastego na szesnastego listopada, a walka wieczoru planowana jest około godziny piątej. Wielu z Was też pyta, czy trzeba będzie coś płacić Netflixowi za to, by zobaczyć ten pojedynek. Nie, nie trzeba będzie nic dodatkowo płacić. Jeśli masz nawet najmniejszy abonament, subskrypcję na Netflixie, to w ramach tego abonamentu zobaczysz całą galę w pięciu językach, dokładnie za zero dodatkowych złotych, bez pay-per-view. Zanim przejdziemy do tego, co będzie się działo na, na gali w Teksasie i o tym, co działo się na ważeniu, które odbyło się dzisiaj w nocy nad ranem czasu polskiego, no to porozmawiamy o tym, co działo się w poprzednich dniach w środę. Tak, w środę była konferencja prasowa, która kończyła już ten etap gadania, bo trzeba powiedzieć, że promocyjnie naprawdę ta machina była niesamowicie rozwinięta. Bardzo dużo materiałów promocyjnych, wywiadów, analiz, serial dokumentalny Netflixa, do tego programy na kanałach M V P. No działo się naprawdę bardzo dużo i ta konferencja prasowa, która odbyła się w środę, no nie była porywająca, nie działo się tam jakoś nie wiadomo jak. Kilka ciekawostek. Pierwsza to jest taka, że po pytaniu polskiego dziennikarza, wysłannika Przeglądu Sportowego i Onetu o to, że Jake gościł w zeszłym roku we Wrocławiu na walce Oleksandra Usyka z Danielem Dubois, zapytał go o jego polskie pochodzenie i Jake powiedział, że w pięćdziesięciu pięciu procentach jest Polakiem.
I'm like thirty or twenty percent Polish. Dad, what? What?
fifty-five percent Polish. It's my dad's side, and it's like our great-grandmothers that uh, came over from Poland to the United States.
To szok.
Tak więc pradziadkowie Jake'a Paula przyjechali z Polski do U S A, by spełnić swój amerykański sen. Nie wiem, czy udało się to ich pokoleniu, ale na pewno ich prawnuk, czyli Jake Paul, robi oszamia, oszałamiającą karierę. No i teraz jak mamy się dziwić, że gość jest tak pomysłowy, że od kilkunastu lat robi szum na, w całym internecie. No, polska kreatywność, polska chęć zarabiania pieniądza i tak dalej. To cały czas w nim tkwi i procentuje, jak widać. Tak więc Polak Jake Paul e, na tej konferencji wiódł prym, to trzeba przyznać. Mike Tyson był tam jak za karę, był znudzony e, tym ciągłym gadaniem, jeszcze tam dodatkowo masa dziennikarzy, która chciała zadać mu jakieś pytanie, a wiele tych pytań praktycznie dotyczyło tego samego, czyli Mike e, no nie miał już ochoty. Jeden raz się tylko uniósł, jak dziennikarka się go zapytała, co zrobi, jak przegrał, on odpowiedział: I'm not gonna lose. Po czym ona znowu zapytała, że no dobrze, ale jeśli przegrasz, I'm not gonna lose. I jeszcze raz do niej powiedział, czy ty nie słyszysz, co ja mówię, że nie przegram tego pojedynku. Ta pewność Mike'a na pewno cieszy jego kibiców. Zobaczymy, jak będzie. No i drugim ciekawym elementem tej konferencji było to, że Jake bardzo pewny siebie miał taki diamentowy fragment, taką jakby ochronę na uchu, bo twierdził, że nie chce, żeby jego ucho było odgryzione.
Um, and what is going on with your ear over there, Jake, if I could just ask that?
I'm not getting my shit bit off on Friday night, so I got my diamond spiked ear covers right there.
All right.
Więc założył sobie taką diamentową jakby, no nie wiem jak to nazwać, diamentową ochronkę na uchu po prostu, którą się chwalił na konferencji. No i ostatni moment to było zakładanie się, zakładanie się z uczestnikami tej gali, którzy typują Jake, którzy typują Tyson, no i ci, którzy typują na Tysona, no to Jake od razu chodził, zbijał z nimi grabę i podbijał stawkę. Nieważne ile chcesz się założyć, ważne ile chcesz przegrać, tak mówił Jake, ponieważ on wygrywa w piątek w nocy z Mike'iem Tysonem i zgarnia te, te pieniądze. Założył się między innymi z Katie Taylor, Niraj Gayat, indyjski pięściarz, założył się z nim o swój dom, który jest wart w Indiach ponad, znaczy o swój dom w Indiach, który jest wart ponad milion dolarów, więc zobaczymy, kto będzie komu wypłacał hajs za tę walkę. Dzisiaj w nocy za nami oficjalne wa-, cere-, oficjalna ceremonia ważenia, w której działo się naprawdę dużo. Każdy z pięściarzy wychodził, by zaprezentować swoją wagę. Oczywiście pięściarze byli zważeni wcześniej, to była ceremonia medialna. No i po wszystkich pojedynkach na samym końcu oczywiście Jake Paul i Mike Tyson, masa ludzi na scenie. Jake nabuzowany, Mike również, ale Mike nabuzowany w taki sposób, że widać w nim ten fear, te emocje, tę złość i powiedział nawet, odpowiadając na pytanie, talk is over, talk is over, it's time to fighting.
It's time to fighting, dodałem ja. Talk is over, to było tyle ze strony Mike'a Tysona. Nie chciał nic więcej mówić, tak jak wspominałem, na pewno był już znudzony tym gadaniem. Teraz już tylko czas walczyć. No ale gdy doszło do face to face, no to Mike bardzo szybko wybuchnął, uderzył z liścia Jake'a Paula swoją prawą ręką.
Ladies and gentlemen.
No i wszyscy w szoku, no bo Mike Tyson uderzył Jake'a Paula, ale trzeba się dokładnie przyuważyć, że Mike Tyson do face to face podszedł w skarpetkach, a Jake Paul podszedł w swoich adikach i nacisnął Mike'a Tysona na palec, co bardzo szybko zdenerwowało żelaznego i uderzył Jake'a Paula, a ten niczym tytan się nie ruszył, nie zrobiło to na nim żadnego wrażenia. Komentują wszyscy w sekcji komentarzy, że to ustawione, że to tak miało być, że Jake się w ogóle nie zdziwił, nawet nie mrugnął okiem. Czy to było ustawione, czy nie, nie nam oceniać, ale na pewno podkręciło to jeszcze zainteresowanie walką. Mike Tyson wygląda świetnie, pięćdziesiąt osiem lat tego pięściarza. Jake Paul również wygląda świetnie, ponad sto trzy kilogramy wnieśli obaj na, na wagę, także real heavyweight. No i przechodzimy sobie już do karty, która będzie miała miejsce w Arlington w Teksasie. Przypominam, A T and T Stadium, osiemdziesięciotysięczny em, ogromny obiekt, na którym występuje Dallas, drużyna Dallas Cowboys. E, trzeba przyznać, że, że naprawdę wygląda to imponująco, gdy obserwujemy relacje, Instagramy, TikToki, Twittery, M V P. Jest tam już praktycznie wszystko gotowe, <laughs> malutki ring na takim ogromnym obiekcie, ale wiemy dobrze, że tam są bardzo duże ekrany, więc nawet na samej górze ta widoczność jest po prostu świetna. Trzeba rozróżnić to, że ogólnie cała karta wydarzenia Jake Paul kontra Mike Tyson ma siedem pojedynków, dwa z nich będą na karcie wstępnej na em, YouTubie Most Valuable Promotions i podobno też na YouTube D A Z N, a później na pięć pojedynków wskoczymy już na pasmo Netflixa i one będą rozgrzewać nas przed tym głównym daniem e, wieczoru, czyli starciem Jake'a Paula z Mike'iem Tysonem. Tak więc wszystkie będą ogólnodostępne, no jeśli ktoś ma Netflixa, ale dwa na paśmie otwartym, a pięć na głównej karcie Netflixowej. I ku zaskoczeniu wielu, pierwszą walką na karcie wstępnej jest starcie Bruce Shushu Carringtona z Daną Colwellem. Jest to pojedynek w kategorii piórkowej niepokonanego Shushu Carringtona. Człowiek z Nowego Jorku, człowiek z Bronxu, z okolic Mike'a Tysona, więc jego obecność na karcie też jakby nie jest przypadkowa. Uznawany za jeden z największych prospektów, jeśli chodzi o boks zawodowy, i tak też jest przedstawiany, promowany tutaj na wydarzeniu w Teksasie. Dziwi więc w takim razie, że jest na otwartej karcie, bo karta główna też jest na otwartym paśmie, jakby nie jest dodatkowo kodowana pay-per-view, więc nie wiem, dlaczego nie mógł znaleźć się już na karcie Netflixa. Być może ma to jeszcze bardziej zachęcić do tego, żeby oglądać tę kartę wstępną. Tutaj stawiam oczywiście na Bruce'a Carringtona. Kolejny pojedynek to Lucas Bahdi kontra Armando Casamonica, czyli starcie Kanada kontra Italii w kategorii lekkiej. Mm, ciekawy ogólnie ruch M V P zrobiło, biorąc zawodników tak naprawdę z całej kuli ziemskiej, no brakuje chyba jeszcze kogoś z Chin tylko, żeby wystąpił, bo mamy zawodników z Europy, mamy zawodników z Ameryki Południowej, mamy zawodników z Indii, z Kanady. No, co chcesz, to masz. Tutaj starcie Kanada kontra Włochy. Nie będę udawał eksperta w tej walce, niewiele wiem o wielu zawodnikach, ale stawiam na Italię, stawiam na Italię. Armando Casamonica, Armando Casamonica wygrywa ten pojedynek. I przechodzimy już do karty Netflixowej i tą rozpiskę otwiera Shadasia Green kontra Melinda Watpool o waka, wakat, zawsze wak, wakujący, nie wakatujący, tylko wakujący tytuł W B O kategorii super średniej pań. Shadasia Green to druga po Amandzie Serrano zawodniczka taka promowana mocno przez Most Valuable Promotions, często walczyła już na karcie eventów organizowanych przez właśnie M V P, często walczyła na innej karcie z Jake'em Paulem, na innych eventach, więc no, nie widzę tutaj innej opcji jak zwycięstwo Shadasia Green i na nią stawiam w tym pojedynku. Neeraj Goyat kontra Whindersson Nunes, czyli Indie kontra Brazylia. Neeraj Goyat, profesjonalny, zawodowy pięściarz z Indii, który popularność i, i swoje miejsce na karcie zdobył tym, że po prostu zaczął nagrywać filmiki na Jake'a Paula, przyjechał do niego do Dorado, zrobili jakieś tam małe zamieszanie. No ale zamiast wspólnie do ringu, no to Jake przejął go i wrzucił na kartę Most Valuable Promotions. Bardzo popularny w Indiach jest Goyat, ich wspólne filmiki wykręcały naprawdę milionowe wyświetlenia, więc nie dziwi fakt, że Jake też chce się otworzyć na nowy rynek, na rynek właśnie indyjski i Goyata wrzucił na swoją kartę, a Whindersson Nunes no to powinien być doskonale znany polskim kibicom, bo na gali Kingpin walczył z nim Filipek, Polak przegrał. Whindersson ma pojęcie o boksowaniu, jest to bardzo popularny influencer z Brazylii, który co nieco w ringu potrafi. Mimo wszystko ja tutaj stawiam na Neeraja Goyata, bo dla Whindersona Nunesa będzie to zawodowy debiut. Mario Barrios kontra Abel Ramos for Barrios W B C Welterweight Title, czyli kategoria półśrednia. Mario Barrios dzierży tytuł W B C.
I to właśnie ta walka będzie trzecią od końca na karcie głównej Netflixa. Tutaj w tym pojedynku, który jest jakby no, drugim co-main eventem tej gali, stawiam na Mario Barriosa. Jakoś po wypowiedziach, zapowiedziach, ruchach podczas media treningu wydaje mi się, że, że tutaj lepszą dyspozycję i bardziej zmotywowany jest Barrios, tak więc moim zdaniem and still. Katie Taylor i Amanda Serrano. Cztery pasy mistrzowskie w stawce I B F, W B A, W B C and W B O Women's Super Lightweight Titles, a więc w super lekkiej wadze mierzą się obie panie, które dwa lata temu zmierzyły się w mecce boksu, czyli w Madison Square Garden w Nowym Jorku, tocząc niesamowity bój zakończony niejednogłośną decyzją. Minimalnie wygrywa Katie Taylor i to właśnie ona stanie teraz do tego pojedynku jako faworyt. Powiem szczerze, że ja chciałbym zwycięstwa Amandy Serrano. Lubię romantyczne historie w boksie, lubię, gdy dzieje się dużo, gdy zmieniają się właściciele tych czterech pasów. Amanda Serrano, która naprawdę dała kapitalny pierwszy pojedynek, walczy u siebie, jest naprawdę bardzo, bardzo zmotywowana, no i troszkę starsza od Katie Taylor, więc tutaj wiek na pewno nie będzie dla niej pomocny, a z drugiej strony może być motywujący, bo zdaje sobie sprawę, że wiecznie boksować w ringu nie będzie. Ja stawiam tutaj na minimalne zwycięstwo Amandy Serrano po świetnej walce na pełnym dystansie. No i danie główne, Jake Paul kontra Mike Tyson. dwadzieścia siedem lat Jake Paul, pięćdziesiąt osiem Mike Tyson. Po dziewiętnastu latach żelazny wraca z emerytury. Jak to będzie wyglądało? Powiedziało się o tej walce praktycznie wszystko, ale zostaje jedno ostatnie pytanie, na które odpowiedzi nie znają kibice na całym świecie, a z pewnością je sobie zadają. Czy ta walka będzie reżyserowana, czy jest do niej scenariusz, czy po prostu w momencie, gdy zabrzmi gong, ci dwaj dżentelmeni zaczną naprawdę okładać się po pyskach, bo wiemy jedno, że elektryzuje to starcie naprawdę cały bokserski, sportowy świat. Czy to będzie udawane, czy będzie rozpisany scenariusz? Tego nie wiemy, a chcielibyśmy wiedzieć, bo zarówno Mike i zarówno Jake elektryzują swoich kibiców w komentarzach pod YouTube, w komentarzach na moim TikToku. Bardzo licznie odpaliliście się względem tej walki, masa waszych opinii, kto wygra. Część, bardzo duża część ogólnie jest za Mike'iem Tysonem, twierdzi, że mimo wieku Mike da radę, że pokona Jake'a Paula. Jedno jest pewne, na pewno we dwóch przyjęli substancje wspomagające lepsze przygotowanie, lepszy wygląd i muskulaturę, to jest pewne, bo nie wierzę, że pięćdziesięcioośmioletni Mike Tyson na kurczaku i ryżu byłby w stanie przygotować taką formę. Zresztą też w swoich wypowiedziach niejednokrotnie opowiadał o tym, że testosteron przyjmuje jako kurację zastępczą, jakoś to się tak fachowo nazywa, nie, nie, nie jestem pewny, czy, czy to poprawnie mówię, ale odsyłam was do kanału Stalowy Szok, tam materiał właśnie o Jake'u, o Mike'u, o ich przemianie cielesnej, jeśli chodzi właśnie o Muskulaturę, mięśnie i tak dalej, i tak dalej, więc warto sobie to oglądnąć, zobaczyć, czym naszprycowani są obaj gwiazdorzy przed tym pojedynkiem. Powiedziało się już o tej walce praktycznie wszystko. Naładowany, na mocno zdeterminowany, tak to bym powiedział, Mike Tyson, który chce pokazać swoim dzieciom, że ich tata, że nie jest nobody. Tak? On powiedział, że for my children I'm nobody, but on this night they're gonna find out that their daddy is special. So, trzymamy kciuki, żeby Mike pokazał dobrą dyspozycję. Ja bym tylko nie chciał tego, żeby to zakończyło się w sposób uwłaczający wielkiemu pięściarzowi, uwłaczający temu pięknemu sportowi, jakim zdecydowanie jest boks. Czy jest scenariusz do tej walki, tego nie wiemy, ale na pewno wszyscy zastanawiamy się nad tym samym. Na ile rund będzie miał sił Mike Tyson? Czy w pierwszych odsłonach ustrzeli dużo młodszego Jake'a Paula? Czy El Gallo de Dorado oszczędzi legendę, będzie chciał z nim trochę poboksować, pokazując, że ma pojęcie o tym sporcie, czy jest w stanie rywalizować ze starszym Mike'em Tysonem, ale jednak legendarnym pięściarzem, legitymując w tym swoje nazwisko w świecie boksu. Jak ta walka będzie wyglądała? Czy będą boksować cały dystans? Czy Jake będzie chciał ustrzelić Mike'a już w pierwszych rundach? O tym przekonamy się już dzisiaj w nocy. Z piętnastego na szesnastego listopada czasu polskiego około piątej rano na żywo na Netflixie bez dodatkowego pay-per-view w ramach nawet najmniejszego abonamentu. Jake El Gallo Paul kontra The Iron Mike Tyson, największe pięściarskie wydarzenie tego roku, być może dwudziestego pierwszego wieku. Jak będzie wyglądało, przekonamy się już w nocy, słyszymy się po walce.